Słuchaj, ja już nie wiem. Może nie pójdę.
Jodi, sama chciałaś tu przyjechać, co nagle zmieniłaś zdanie?
Nikogo tam nie znam. Nie polubią mnie i... A ta sukienka jest tragiczna. Jedźmy stąd.
Weź głęboki wdech. Nie masz się czego bać. To tylko urodzinowa impreza. Na pewno wszyscy cię polubią. Zobaczysz, wybawisz się, poznasz nowych ludzi. Śmiało.
Kolejny rozdział. Impreza.
O, o, nie zapomnij o prezencie. To tomik wierszy Poego.
Dziękuję.
Biały Kruk, bardzo, bardzo stary. Spodoba jej się. Nie martw się. Zobaczysz, będzie dobrze. Przyjadę o piątej. To cześć.
Pytanie, komu to ma się spodobać? W którym momencie życia Jodi jesteśmy? Jedyne, co można było się dowiedzieć po wszystkich trailerach, zapowiedziach i tak dalej, to to, że Jodi chyba została oddana jako mała dziewczynka. Właśnie ten doktor się nią zajmował. Czyżbyśmy przyszli do swoich rodziców, którzy nas zostawili? Zaraz się okaże.
Cześć, Jodi, chodź.
Cześć.
Ej, Kirsten, idziesz? Śpieszę się. Chodź, Jodi, śmiało.
Hej, Jodi, tak? Chodź, są dziewczyny z mojej szkoły i znajdzie się kilku w miarę fajnych kolesiów. Prezent dla mnie? Super, dzięki.
A, chyba jednak...
Wychodzę, skarbie, zajmij się gośćmi i nie róbcie głupstw, dobrze?
Nie. Chybiony. Chybiony strzał.
Oczywiście, mamusiu, jak chcesz.
Chybiony strzał. E, chyba koleżanka ze szkoły.
W końcu sobie poszła.
Impreza. Koleżanki ze, ze szkoły.
Hej wszyscy, to jest Jodi z sekcji czwartej. Pracuję z moją mamą.
Sekcja czwarta.
Albo i...
Do spraw paranormalnych.
Wow, a co robisz? Zginasz łyżki i gadasz z duchami? Takie rzeczy?
Nie. Nie.
Wow, czas na imprę! Idę po browary, chłopaki żaluzje, dziewczyny świeczki. Jodi, idź, zajmij się muzą. Czas zaszaleć!
Znowu chybiony strzał. Chyba nie ze szkoły. <laughs> No nic. Zająć się muzą mam, tak? Dobra. Będzie disco, disco. Disco, disco to dla mnie wszystko. No i co? Mamy jakieś cydy? Wstań, country, pop, rock. A to jest dobre. A rock? Country?
Nie, bez przesady. A rok już był, przepraszam. E, pop. Zobacz. Dobra, no może być, jak dla mnie. Jak dla mnie może być, do takiej zabawy to.
Co to za padaka? Suń się. Puścimy teraz coś z tego wieku, coś do tańca.
<laughs> No. Proszę bardzo. Ej, tego nie było do wyboru. Taka sierotka, kurna, tutaj Jodi chodzi.
Tydzień kitrała mi pod łóżkiem.
Co to jest?
Matka w ogóle nie zagląda do mojego pokoju. Kompletnie nic nie kuma.
Kirsten, jesteś genialna.
No to będzie popijawa, nie ma co.
Chcesz jedno?
Jedna puszka. Mm, nie.
Mm, Nie, dzięki, ja nie, nie piję, więc... <laughs>
<laughs> Nie wiesz, co tracisz, dziewczyno. Wypije się kilka browców i świat nabiera nowych barw.
Boże, jak mnie denerwują tacy ludzie. A Jodi zaraz pokaże, że się umie bawić bez browara. Ej, po co to wzięłaś? Ja ci nie kazałem. Ja ci nie kazałem, kochana. Nie. Nie. Da się to odstawić? Nie da się tego odstawić. No Boże. Mogę tylko wypić. Odstaw. Odstaw. No, starczy ci. No i co? Może dancing? Przydęsimy? A, aha, dzięki. Dzięki. Się czuję tak dobrze w tym towarzystwie, że łohoho!
Chcesz macha?
E, nie.
Nie, dzięki.
Dobra, możemy z kimś pogadać albo coś, bo czuję się tak trochę niezręcznie tutaj na tej imprezie. Czemu wszyscy ode mnie odchodzą? Czy ja jestem jakiś, jakaś inna w sumie? Gramy Jodi. Dobra, no to ja sobie siądę, a wy sobie tutaj tańczcie. E, nikt nie chce ze mną gadać. E, outsider ze mnie. No co jest, ziomek? Co się tak przymierzasz?
Cześć. Jestem Matt. Jodi, tak? Nie widziałem cię wcześniej w szkole. Ty nie uczysz się w bazie.
A jednak szkoła? Yy.
Mam inny tok nauczania, <laughs> taki, taki indywidualny.
Mhm.
Trochę to nudne. <laughs> Bo nie widuję się z ludźmi w moim wieku. A, ale już się przyzwyczaiłam.
<laughs> Więc pracujesz z mamą Kirsten.
E, towarzyska z rezerwą. No tak.
Tak.
Pracujemy w jednym laboratorium. Pomyślała, że dobrze byłoby, gdybym spędziła trochę czasu z rówieśnikami, więc <laughs> jestem
Ja dwa lata temu z Londynu przeprowadziłem się tutaj. A ty? Gdzie wcześniej mieszkałaś?
Szczerość, no co mnie to?
w tej bazie. Mieszkam od zawsze, urodziłam się tu.
Masz jakieś hobby? Robisz coś dla zabawy? Ja lubię surfować i gram w kapeli z kumplami. A ty, co cię kręci?
E, towarzyska cały czas.
Pewnie mnie uznasz za nudziarę, ale lubię czytać i, i uprawiać sport. Ale nie mogę, nie mogę opuszczać bazy, więc no, to mnie ogranicza.
Czy mogę cię o coś spytać? Czemu jesteś w sekcji czwartej?
Widzisz, ja mam dar, więź z istotą.
Ja mam?
I, istotą. W sensie duchem czy czymś takim, tak?
Mhm.
Pewnie stwierdzisz, że to bójda, ale to taki niewidzialny przyjaciel, który za mną chodzi.
Je, jest? Jest tu teraz?
Mm. Obróć w żart.
Żartuję. <laughs> Żartuję.
O kurde, wkręciłaś mnie. Już myślałem, że jesteś kompletną wariatką czy coś.
Mm. Dobrze jednak, że zażartowaliśmy, bo mogłoby dojść...
Wolny kawałek. Zatańczysz ze mną?
No, tylko wolne ci w głowie. No dobra, chodź.
Jasne.
Taki, taki, taki podrywacz, kurde. Wolny kawałek, okej, muszę ruszać biodrami. Nie, nie udało mi się. Okej. Powoli.
Wiesz, pewnie słyszysz to na okrągło, ale jesteś bardzo ładna.
Kiepski ze mnie tancerz. No, raczej chyba mało co.
Ty też jesteś niczego sobie.
Nie jesteś jak inne dziewczyny. Masz w sobie coś wyjątkowego.
Chodzi ci o tą... Um...
Ty też jesteś wyjątkowy.
No, niekoniecznie, dobra, mogłem wybrać co innego. Gdzie te łapy? A dobra. Trochę czułości nikomu nigdy nie zaszkodziło. Ale te łapy weź przesuń wyżej.
Zaraz będzie pewnie jakaś draka, bo to jest kogoś chłopak albo coś w ten deseń? Nie? O, jak słodko. No i co? Jak już nie będzie wolnego, to co? To nie tańczycie, tak? No, to jest typowe. Typowe. Jak w podstawówce. No co, Jodi? Mm? Spodobało się?
Ludzie, ludzie! A niech Jodi zaprezentuje nam swoje nadprzyrodzone supermoce.
Nie, nie, ja nie.
Świetny pomysł, podoba mi się.
Ech, zapomnij, to ściema.
No dalej, Jodi, pokaż, co potrafisz.
Właśnie, Jodi. Zademonstrujesz coś?
Mm, no nie wiem. Nie, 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 to nie jest do pokazywania, kurde.
Nie, nie.
Tego nie można chyba nadużywać, tak mi się zdaje.
Nie mam wam nic do pokazania.
<laughs> Mówiłam wam, że to jakaś ściema.
<laughs> Okej, wiara, czas na wspaniały tort i co najważniejsze, na moje urodzinowe prezenty.
No tak, najważniejsze urodzinowe...
Właściwie tort nie zając, najpierw prezenty. Buziaczki Jen, cmok, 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 cmok. Kochana jesteś, to pewnie getry. Stringi, skąd wiedziałeś, że takie chcę?
Możesz przestać podbierać mamie. Teraz znajdziesz sobie fajnego chłopaka.
Boże, ale towarzystwo.
Mój przyszły kochanek, dziękuję ci za dodatkowe doznania.
A to co?
Stara książka.
Boże...
Dziwnie pachnie.
To rzadki zbiór wierszy Edgara Allana Poe.
Boże...
Edgar Allan kto?
Co, zwinęła się z biblioteki swojego dziadka?
Nie, to prawdziwy biały kruk.
Tak, jak twoja kiecka.
Oj, bo się pogniewamy.
Nie no, czy to jest jakiś żart? Przyszłaś tu tylko po to, żeby sprezentować mi to, to, to badziewie?
Bo się...
Myśli, że jest cwana, a jest królikiem doświadczalnym. I do tego stukniętym.
Ta. Cały wieczór łaziła za mną jak pies.
Uuu.
Miała chcicę.
O.
No, i jeszcze puszczalska.
Zaprosiłam ją tylko dlatego, że matka mi kazała.
Ta, to zwykła zdzira.
Mm. Macie przesrane.
I czarownica. Powinniśmy coś jej zrobić.
Co się robi z wiedźmami? Pali się je.
Brać ją!
No to macie przesrane. Aiden?
No dalej, mroczna czarodziejko, użyj swojej wielkiej mocy.
Proszę, proszę, wypuśćcie
Od początku chciałam to zrobić.
Oho, ho.
Czy ktoś powiedział to?
Tyle wrażeń, że aż zgłodniałam. Tak, jedziemy z tą imprezą.
<laughs> No, nie spodziewałem się, że aż tak to się skończy. Wiedziałem, że to towarzystwo jest raczej troszeczkę szemrane. Zwłaszcza ta nastolatka, która miała dzisiaj urodziny.
Wypuśćcie mnie!
Taka wspaniała.
Proszę.
E o. Jodi, poproszę Aidena o pomoc, co? Chyba że ja ci pomogę, kochana. Oj, macie przerąbane. Teraz, zaraz, gdzie jestem? Komórka pod schodami, tak? Tu są schody. Gdzie są? Gdzie ja mogę wyjść stąd? Zaraz, wróćmy do niej.
Duszę się.
Spokojnie.
Pomóż mi!
I... pyk. Uciekamy, czy im coś zrobimy? Mam ochotę ich trochę nastraszyć. Niech zobaczą, że nie wolno zadzierać z czarownicami.
Dalej zrób to.
Mm, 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 mm. Macie przerąbane. Co ja mogę wam zrobić, kochani? Hmm? Torcik. Bardzo dobry tort, co?
Świetnie, bardzo zabawne, Steven.
Hej, to nie ja! Tym razem to...
Bardzo zabawne.
To jakiś obłęd.
Bawicie się dobrze?
Spadam stąd.
Nie zostawiaj mnie!
A ja też idę. Drzwi zacięły się.
<laughs>
Niemożliwe, postaraj się!
Są zamknięte.
Spokojnie, nie panikujcie.
Nie? Może teraz zaczniecie panikować? Gnoje zasrane.
Otwórzcie okna!
Zamknięte!
Ludzie, jeśli to kawał, to nie jest śmieszne.
O, tą chciałem ciulnąć już dawno.
Wiem, że ktoś tu jest!
A ciebie, gnoju, o stary. Szkoda, że nie mam opcji jakoś cię tutaj ładnie walnąć. Ktoś ma jeszcze coś do powiedzenia?
Kurwa, kurwa!
Spadam z...
Uwaga! Musimy stąd wiać!
<laughs> Trzeba było sobie robić problemy z Jodi? Myślę, że to była głupia,
Szybko, chodź.
Co się kurwa dzieje?
Sprawa. Jeszcze kogoś chyba tutaj mam do zrobienia, co?
Mówiłam dość. Wracaj, idziemy!
Nie mogę mu coś więcej zrobić? Frajer. No. Mają za swoje. Teraz już chyba mogę wyjść. Macie dość?
Boże, co się stało?
Chciała nas zabić, to diablica, diablica!
Chodźmy, Jodi. Wracajmy już.
Królik doświadczalny, tak? Puszczalska, <laughs> tak? No właśnie. Pierwszy wywiad. Wywiad z kim? Pewnie z nami. No co ja, żebym niby mam zrobić? Co temu? Nie, nie ruszaj krzesła. Mogę wrócić? Mogę. No i co? Mam czekać? Mam czekać w poczekalni?
Przestań, Aiden, przez ciebie mam kłopoty. Uspokój się.
Mhm.
On zastąpi doktora Matthewsa i będzie się tobą opiekował. Wydaje się miły. Bardzo chcę cię poznać.
Kim ty jesteś, kobieto?
Śmiało idź.
Boże, tyle osób się przewija przez nasze życie, jak widać.
Czekam tu na ciebie.
Większość kłamliwych, podstępnych, perfidnych. Myślę, że tylko chyba w naszym doktorze. O właśnie!
Cześć, Jodie. Śmiało.
Potrafimy znaleźć trochę oparcia.
Nazywam się Nathan. Nathan Dawkins. Pomyślałem sobie, że byłoby bardzo dobrze, gdybyśmy nieco lepiej się poznali. Oczywiście, jeśli będziesz miała na to ochotę.
Myślę, że tak. On jest raczej zaufaną osobą.
Jodie, moja praca to badanie różnych dziwnych zjawisk. Próbuję je wyjaśniać. Jak to, co przydarza się tobie. Prawda, Jodie?
No, myślę, że nie ma co ukrywać.
Mama mówiła, że masz niewidzialnego przyjaciela.
A, to była nasza mama.
Czy on towarzyszy ci od dawna?
Co prawda nie wiem, ale mam opcję tak lub ramiona.
Od urodzenia? Czy to jest duch? Albo dusza kogoś, kto już umarł?
Trudno chyba powiedzieć, co?
Może go narysujesz?
Hm, chyba raczej postaci nie ma. No ale zobaczmy, jak Jodi narysuje Aidena. Dlaczego akurat nazwała go Aiden? Czy on się z nią jakoś komunikuje? Czy powiedział, że tak się nazywa? No nic. Rysujemy, tak? Dobra. Brawo. Mam jakieś dziwne szramy na rękach, jak widzicie. Nie wiem od czego. Boję się, żeby nie było to czasem śladem bicia dziewczynki przez rodziców.
Masz coś przeciwko, abym zerknął?
Nie. W końcu dla niego to narysowaliśmy.
Więc ta istota, twój przyjaciel, jest połączony z tobą jakąś taką więzią.
Co my tam mamy? Mhm.
Jest tu teraz? A mógłby coś zrobić?
Hmm. Mm, no dobra. On zawsze może coś zrobić. Coś, co mało by było inwazyjne.
Ty mówisz mu, co ma zrobić, a on to robi?
Nikt nie może powiedzieć Aidenowi, co ma robić. Jest jak lew w klatce. Jesteśmy razem. Nie może odejść. To bardzo go denerwuje. To nie moja wina. Też chcę, żeby sobie poszedł. Czasami to się go bardzo boję.
Czy on ci to zrobił?
O właśnie.
Nie.
A kto?
To były potwory.
Potwory?
What the f... Jakie potwory znowu.